Witam Was 11 maja 2022 roku. Jak widzicie, robię kolejne tournée po placach zabaw. Spodobała mi się ta forma. Co poradzić? Słuchajcie, coraz częściej mnie pytacie o to samo. Jak to jest z tymi pozwoleniami? Otóż, tłumaczę i objaśniam. Jeśli poszukujesz zabytków, potrzebujesz pozwolenia wojewódzkiego konserwatora zabytków. Jeśli poszukujesz, tak jak ja, przedmiotów współczesnych na placach zabaw, plażach, kąpieliskach, nie musisz ubiegać się o takie pozwolenie. Ale to tylko teoria. W praktyce jest tak, że policja ma prawo przeszukać ci mieszkanie, samochód i tak dalej, jeśli uznają, że posiadasz przedmioty, które mogą być nielegalnie pozyskanymi zabytkami, masz sprawę w sądzie, jakieś 2 lata ciągania po tych sądach. Tak więc jest też inna sprawa. Jeżeli policja zobaczy cię właśnie na takim placu zabaw czy na plaży, to wiedzą, że raczej jest mała szansa, abyś poszukiwał tutaj zabytków, prawda? Bo trzeba naprawdę dużo złej woli, aby komuś przypiąć poszukiwanie zabytków. Ale jeżeli ta sama policja złapie cię na polu, łące, lesie, no to już wiesz, masz kłopot. Wtedy mogą ci wmówić, że próbujesz poszukiwać zabytków. I jak wyżej, sprawa w sądzie, 2 lata ciągania. A więc, jeśli masz silne nerwy i uważasz, że jest to hobby dla ciebie, to kupuj wykrywacz, który możesz w tym kraju nabyć legalnie i na który nie potrzebujesz pozwolenia. No i ruszaj w teren. To by było z mojej strony wszystko, jeśli chodzi o aspekt prawny i moje podejście do poszukiwań. A tymczasem skupmy się na poszukiwaniu rzeczy współczesnych, niezabytkowych. A przy poszukiwaniu rzeczy współczesnych kłania się ustawa o rzeczach znalezionych. I tutaj też nie jest tak prosto. Jeżeli znajdziesz coś do 100 zł wartości, należy to do ciebie. Jeśli powyżej, musisz zgłosić do starostwa czy innego powiatu. Tyle z pyskowania teorii.
Mimo że byłem tutaj jakiś czas temu, zobaczcie, wciąż wychodzą śmieci i drobniaki. Pośród śmieci i szkła wpada 25 groszy. Mi wyłażą jakieś śmieciuchy, kolejne drobiazgi i ostatnio jakiś Mariusz OK oburzył się na mnie. Nawyzywał mnie od Polaczków. I za co ja te suby i lajki dostaję? Widzicie, taki ból odwłoka się odezwał u Mariusza. Życzę ci wszystkiego dobrego, Mariuszu z UK. Brytolku ty mój. Skoro ja jestem dla ciebie Polaczkiem. Taka mentalność. No i podziwiam za odwagę, że potrafisz napisać wprost, co myślisz. A tymczasem złotóweczka, świeżo zgubiona. Mam też gwiazdkę z nieba. Kolejne minuty łażenia, kolejne drobniaki, ale zobaczcie na tą szpilę zardzewiałą. No nie chciałbym jej w dupsko sobie wbić, siadając na piasku. Na placach przeważają głównie śmieci, ale są też na szczęście groszaki. Zapraszam Was też na kanał Brodaty Zbir. Bardzo mi się podoba styl, w jakim on pokazuje rzeczywistość w sposób prześmiewczy, pełen ironii, sarkazmu. Uwielbiam takich twórców. A uwierzcie, że jest ich bardzo, bardzo niewielu, tych, których oglądam. Żeby nikogo nie obrazić, nie będę mówił, kogo oglądam, ale jest to garstka. Powiem tylko, że tych, których subskrybuję, można policzyć na palcach dwóch rąk. Bo moim zdaniem nie każdy powinien nagrywać, chociaż każdy może. Tak więc przypominam, plac zabaw koło szkoły. Jeden kapsel, drugi kapsel, no i trzeci kurdebele. I tutaj pet. Tak trochę brak kultury. Ktoś sobie wypił montę. Tu biedne mróweczki się złapały, zobaczcie. Stanowi to pułapkę dla mrówek. Taka historia. Plus kupa śmieci i groszaków. Wziąłbyś się, chłopie, do uczciwej pracy. Mawiają do mnie czasem rodacy. 2 grosze. No widzicie, tu byłem parę dni temu, więc plac oddaje same drobniaki, nic konkretniejszego nie wpadło. Jedna dostawa groszaków, gdzie przeważają 10-groszówki. I za chwilę otwieramy Muzeum Nietypowych Śrub. Tamten plac oddał jakieś 4 złote w postaci 100 monet, czy tam miliarda nawet. Zobaczymy, jak nam pójdzie tutaj. Plusem tego placu zabaw jest brak śmieci, zaledwie dwa szkiełka, złotówka z groszami. A minusem jest to, że jest tak mało piasku, słuchajcie, jest centymetrowa warstwa, dlatego nie kopię głębiej, bo nie przyjechałem tutaj rozwalać placu, tylko posprzątać. Dwie ławeczki, piaskownica.
I taka okolica. Dario, dlaczego ty mówisz zrywki, a nie zawleczki? Kurczę, zadajecie coraz trudniejsze pytania. Będzie to 5 groszy czy 5 złotych? Sprawdźmy. Będą to 2 złote. Fajne. Kurczę, patrzcie, stary dziada biega z wykrywaczem po placach zabaw, ale debil. A z drugiej strony, kurde, fajnie tak sobie połazić, nie wiadomo co się znajdzie. Ale nie, na wszelki wypadek go wyśmieję. Tak będzie prościej. Bo przecież ja nie kupię sobie wykrywacza i nie będę robił tego samego. Bo za bardzo się boję. Bo prawo nie pozwala, bo to panie nielegalne je. Tamta bojawka oddała jedną dwuzłotówkę, a ta dorzuciła jeszcze jedną. Także tutaj 4 złote, tam 2 złote. Takie mieszane uczucia, ale już gołym okiem widzę monetę. 50 groszy. Tak sobie dziubię na tych placach zabaw i taka, słuchajcie, refleksja mi przychodzi na myśl, że naprodukowali tych archeologów w czasach, gdy budowali te autostrady. Teraz ci sami archeolodzy, aby utrzymać swoje miejsca pracy i uzasadnić potrzebę istnienia, wymyślają jakieś archeologii współczesności, a więc czekajmy tylko na czasy, kiedy zabronią nam chodzić po placach zabaw, bo przecież wiecie, wyrwane z kontekstu 20 groszy to niezły nośnik informacji. Można wiele wyczytać z tego. Kto to był, dlaczego tu przyszedł, jaką techniką się bujał, prawda? To jest coś dla archeologów współczesności. I w tym momencie metodą archeologiczną odkryjemy kolejną monetę. Spójrzcie. Zalega w sposób nietypowy, skręcony na lewo jakieś 25 stopni. Nieśmiało podejmuję 20-groszówkę. Nie wiem, powinienem w rękawiczkach to robić. Pójdzie do gabloty, do Muzeum Narodowego. Kolejne 20 groszy. Nie jest to ta sama moneta. Ja przepraszam, że tak obśmiewam tych archeologów niektórych, ale naprawdę wpiszcie sobie w Google archeologia współczesności, to zobaczycie, co im się marzy, co niektórym. A tymczasem jeszcze póki można, to sobie ogolę plac zabaw. O, jest. 2 złote. Ilość informacji niesie ze sobą taki kapsel. Któż go porzucił, dlaczego, dlaczego pił, czy miał rodzinę, ile miał lat. Ileś ciekawych informacji. Nie pozwólmy na to, aby nieodpowiedzialni detektoryści podejmowali takie artefakty z ziemi. Jakiś dramat kryje się za tym pięknym sygnałem. Rozgrywały się tu jakieś dantejskie sceny, sądząc po nalocie na tej pięciogroszówce. Jest to materiał do dłuższego zastanowienia i analizy. Kolejny grosik.
I już dokończając temat archeologii, ja zapragnąłem zostać archeologiem przyszłości, skoro można być archeologiem teraźniejszości i tak dalej, czy tym współczesności.